Jeszcze 2 minuty mi zostały, żebym swoje życie pożegnał, kurwa mać. Zaraz ktoś ci skopie dupę, bo będziesz miał wyjebane. Raz, dwa, trzy, ktoś tu tańczy tam, lecisz. Ej, powieszę sznur już przygotowany, tak. Moim jest tam zajebiście w domu, tańczę tak, że nikt nie wie i tego to jest kurwa mać. Ej, zaraz komuś zajebie, tak, że nikt nie wie, to jest jebany Węgier, to jest jebany Węgier. Ktoś tam sobie tańczy w tym lesie, zaraz komuś wyjebie, kurwa, na bękę. Lecę sobie tam, gdzie nic nie trzeba, zaraz wyjebie, kurwa, tego wienka. Jest tu, tam, leci, kurwa, na drzewie, chowa się już przede mną, bo jebnę siekierą. Ej, przeszukuj dupę, przeszukuj dupę, raz, dwa, trzy, ej. To jest kurwa tam już moje życie się poległy, raz, dwa, ej. Za szybko śpiewam, bo to kurwa jest jebany hak. Żeby kurwa zaraz zaśpiewać tam, zaraz powieszę moje tam, ej. Raz, dwa, trzy. Ona chce tańczyć, żeby było do rana. W moim domu jebła bomba na atoma jebana. Coś tam się dzieje tak, że nikt nie grozi tam. On się patrzy z dredami, ja go jebnę tak. Ja oczywiście tam lecisz tam, gdzie nie trzeba. Jebnę ci garaża, jesteś pojebana. Moje życie 2 minuty mi zostały tam. Raz, raz, dwa i raz, dwa, trzy. Ej, coś tam sobie śpiewa, moje nuty zostały tam, żeby było tam na pamiątkę, kurwa mać. Coś tam sobie śpiewa, dawaj szybko i tam. Moje życie zostało upierdolone i tam.